Kolejnym punktem naszej wycieczki jest wizyta w akwarium. Wejście do akwarium. Widzicie, to wygląda jak jakieś cmentarzysko. To wygląda jak jakieś cmentarzysko statków. Wejście do akwarium. O. Tam jest wejście do akwarium. Nie wiem, czy widać. O, tam jest wejście. Super wejście do akwarium. O. No i co, ja nie wchodziłem do akwarium, bo z zewnątrz widać, że w Warszawie mamy dużo lepsze akwarium. Niby jakieś rekiny czy coś, ale nie wiem. Ja nie skorzystałem, 3 dolary. Chcieli jeszcze za to, że nakręcę materiał dla was, tutaj kolejne 3 dolary, więc stwierdziłem, że nie. Następnym punktem będzie wizyta w jakiejś kafejce, w jakimś barze, to myślę, że tam dalszą relację wam przedstawię. Więc jak na razie możecie podziwiać cmentarzysko z Łodzi. Ja wam mówię tymczasem, pa pa. Jestem w Muzeum Papirusu. Jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. O, to są prawdziwe papirusy. No, ceny są dużo wyższe niż takie w tych sklepikach. Idziemy właśnie na spotkanie, żeby zobaczyć. Pan nam pokaże, jak to wszystko <clears throat> wygląda, jak rozpoznać prawdziwy papirus. O. Tak, idziemy. Piękne te papirusy. Naprawdę. No dobra, idę posłuchać pana tymczasem. Byłem po wycieczce, jestem tutaj przy takiej choince naszej, o, jak widzicie. Muszę iść szybko się przebrać, bo to jest Wigilia i idziemy. Na górze mamy jakieś miejsca, nie wiem. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądała kolacja wigilijna. No nic, wycieczka City Tour, no może być, fajnie było. Zadowolony jestem, zobaczyłem meczet i zobaczyłem ten kościół koptyjski i Muzeum Papirusów. No akwarium nie wszedłem, jak wiecie, no. Ja wam życzę wesołych świąt, aczkolwiek obejrzycie pewnie ten materiał już po świętach. No nic, jestem z wami, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, pa, pa, pa.